Patrzcie, jaka reklamowa, patrzcie, jaka torba. Cały depozyt normalnie zabawek. Sztoser normalny. E, figurki widzę, to może patrzcie, Lego albo Lego. To może kto się nie zna, to nie wie, ale ja tutaj przygotowałem dla nas pod ten depozyt cały, e, całe to. Także będziemy mogli go sobie normalnie zobaczyć. Ojeju, nie warto było wysypywać. Czy to będzie tyle sprzątania teraz. Patrzcie, ludziki Lego. Ludziki Lego mamy, fajne. Raz, jeden ludzik Lego, drugi ludzik Lego. Trzeci ludzik Lego. Ludziki Lego zawsze są w cenie, pamiętajcie. Ludziki Lego, patrzcie, ile ludzików. Czwarty, piąty, szósty, siódmy bez głowy, zaraz głowę znajdziemy. Siódmy, siedem ludzików na razie, czy będzie coś więcej? Nie ma. Ale mamy to, to potem posprzątam. Na razie na warsztat, patrzcie. Sygnowane czy nie? Takie same, takie samoloty, ale dużo jest Lega, prawda? Także fajnie, podstawki. I znowu do, dołożymy do naszego całego zbioru tego Lego. Co to jest za nosorożec? A to co to jest? To fajne. Auto to jest sygnowane? Czy to jest sygnowane? Powiedzcie mi. Dla kolekcjonerów liczą się sygnatury. Ale są takie samolociki, co tam jeszcze? No dobra, zobaczcie sobie z bliska. Co to mniej więcej jest? Rowerek z Lego? Powiedzcie, że to jest rowerek. Tak, rowerek z Lego normalnie. Rowerek z Lego? Fajnie. Rowerek z Lego. Co mamy dalej? Dobra, lecimy. Co to jest? Co to jest? Działa to? Działa. Pa, działa. Pa. Dobre, dobre. Woo! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pa! Pluję bąbelkami, ale jazda fajne. Ty, maszyna do bąbelków. Ty, fajne. Woo! Lecimy. Uuu, ale fajowe, ty, bierzemy to. To jest dobre, to jest dobre. Maszyna, maszyna do bomblasy. Dobra, co dalej? Fajny depozycik. Kolejne figurki, tym razem żołnierzyki. Wysypiemy, zobaczymy. Patrzcie, ile żołnierzy. Patrzcie. Stare czy nowe te żołnierze? Także depozyt żołnierzyków też jest. Fajowe, fajowe.
Co to za żołnierzyki? Piszcie w komentarzach i wszyscy śmietnikowi artyści. Zaraz może wyjdą na hasioki. Jak zobaczymy, może będzie coś ciekawszego jeszcze. O, i komisyjna skrzynia, bo czuję, że tam są jakieś zabawki chyba. A, komisyjna skrzynia, co tu będzie, co tu będzie? Zaraz zobaczymy. I klocki Lego chyba, ty. Patrzcie, ile Lego. Cały depozyt Lego ktoś wywalił, ale jazda. Bez trzymanki. Patrzcie, ile Lego. Normalnie rekiny, tam figurki, ludziki Lego. Patrzcie normalnie. Masakra. Masakra. Patrzcie, ile Lego normalnie. Kto tyle Lega wyrzucił? Kto tyle Lega wyrzuca? Ile normalnie figurek fajnych. Lego. Lego, dziewczynka z Lego. Mega. Mega dostałem. Patrzcie, ile figur. Ale strzał. Ludzik piłki nożnej z Lego chyba. Czy nie? Siódemka. Mega. Mega, mega znalezisko. Kurczę, dobre, dobre. Patrzcie, od zamku. Te, tu chyba zamek jest. To trzeba oddzielić, bo to chyba jest cały komplet do zamku, wiecie? Zobaczcie. Sobie z bliska. Mega strzał. Tam ile figurek, patrzcie. Normalnie roboty, figurka roboty drogowe. Mega. Rekiny z Lego. Ale jazda, rowery z Lego. Ryba piła z Lego, masakra. Fajne. Ale najbardziej podoba mi się maszyna do baniek, normalnie. No i co? Mamy też taką dziewczynę z Lego. Kurde, ile tego jest. Patrzcie, ile figurek. Ja już naliczyłem chyba z piętnaście. Masakra. Depozyt cały Lego. Patrzcie, ile figur. A co tam jeszcze może być? Patrzcie, nawet z Lego. Orzeł z Lego, ty. Widzieliście jakieś orła z Lego? Masakra. Ciekawe, który rocznik tego orła. Ale, a odjazd. Dosłownie odjazd. Fajne. Dobra. Patrzcie, ile tego mamy. Tu Lego, ludziki. Dawaj, dawaj dalej. Tu też Lego. Patrzcie, ile tego normalnie wyrzucałem Lego. Żołnierzyki. To wszystko na potęgę. Prawda? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Zobaczmy, co tutaj jest. To nas nie interesuje, czy to z Lego? Nie, ale to jest rocznik dwa tysiące czternasty. To są Hot Wheelsy. A tutaj co? A i co tu? Lego. Kolejne Lego. Autentycznie, jakiś samochodzik z Lego.
Patrzcie, całe auta z Lego. Masa, nie, to nie z Lego, ale to całe samochody z Lego. Mega dosłownie. Kto to wyrzuca? To już możemy dorzucić tutaj. Do tego z Lego, patrzcie. Cały samochodzik z Lego. Masakra. Sorki za to masakra cały czas, ale normalnie to jest, to jest niesamowite. Z dwadzieścia ludzików Lego tu będzie. Tu się ukrywają ludziki Lego wszędzie tutaj. To chyba z Simsów. To jest dwadzieścia ludków Lego. Ja bym to wszystko podsumował. Patrzcie. Tutaj zielony jeszcze ten ludzik Lego jest. Ma... Znowu już chciałem masakra mówić. Ale fajnie, fajny, fajny depozycik. Ludziki to z Lego w ogóle? No tak, na pewno z Lego. No. Jak tak? Kolekcjoner czy nie? Bo widać, że detale dobrze zrobione. Piękne, detalistycznie są pięknie wykonane. O, tu profesorek z Lego. Ty, no będzie grubo powyżej dwudziestu tych ludzików pewnie. Coś czuję. Profesorki z Lega. Tego widzieliście? W koszuli? Taki z Lego. A, narciarz z Lego. Patrzcie, tylko narty też tu pewnie są. I zestawów ciekawych w ogóle. I zobaczmy dalej, co tu jest. Zobaczmy dalej. No tutaj nie przestaje, ale to chyba tutaj będzie tylko ten tor cały. Patrzcie, tor dosłownie. No, ale to chyba Hot Wheels jest jakiś, jakaś grubsza sprawa. Który to rocznik w ogóle jest? Nie ma rocznika? Sygnatura jest, widzę. Sygnaturkę ma. Nie wiem, nie wiem. Odłóżmy go tutaj ten tor. Bo jak jest cały. Bączek działczy. Lecimy! Co to? To bączek daje taki dźwięk? Co? No to bączek daje. Dobra. I lecimy dalej. Co to jest? Co to jest? Pływaczki chyba Oxelo, tak? Do pływania. Tak, pływaczki Oxelo z żyrawkami takie. Kurczę, trzeba wziąć, trzeba wziąć niestety. Niestety, niestety, no. To ciekawe rzeczy, no. Mimo wszystko, może komuś się wydaje, że nie ciekawe. Patrzcie, ile tam będzie figur może. Ale tam może być figur. Będą tam figury, czy nie myślicie? Figury, koniki takie jakieś. Kurczę, trzeba by było to wszystko zabrać, mi się wydaje. Grubsza sprawa tu jest. Ja tego nie podsumuję teraz. Patrzcie, tam jakieś figury wysypują się. Jakieś w ogóle, wiecie, Monster High, czy co to jest, nie wiem. Patrzcie, jakieś takie.
Przecież my tego nie ogarniemy, sygnowane w ogóle figurki wszędzie. To trzeba będzie zabezpieczyć chyba wszystko, ja nie wiem. Ja nie wiem w ogóle, ale już widzę przyrząd do e, pomiaru. E, patrzcie, przyrządy lekarskie. Normalnie. A, czy ci pacjenci, czy ci pacjenci normalnie. Patrzcie, jeden, drugi, patrzcie. O, normalnie. Tu, tu go bierzmy. O. O, no normalnie on potrzebuje. Mas. Całe? Ale oczywiście bierzemy, bierzemy też to. Kurczę, ile tego jest. Grubszy depozyt Lego i, za, i zabawek normalnie. Trzeba sobie założyć to. To weźmiemy, chyba zbieram te przyrządy. Oczywiście, że weźmiemy. Kurczę, coś tu jeszcze jest? Żeby nie, żeby nie. Dlaczego oni wyrzucają tego tyle? O, coś panu? A co tu? Ty, patrzcie, jakieś buciki, ale fajne. Ty, fajne, sygnowane. Takie wam powiem, ciekawe buciki. Kozaczki jak na zimę to piękne, piękne. Wcale nie zniszczone. Kurczę, ile tego jest? Patrzcie, ile fantów. Fanty normalnie. Fanty tutaj z, z każdej strony. O, lepsze światełko. Skoczyło. No tak powinno być. Od początku. Co my tu mamy jeszcze? Ty, patrzcie, nowe klapki. Nowe klapki. Rozmiar trzydzieści siedem. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają trzydzieści siedem lat i mają rozmiary trzydzieści siedem. Drugi tutaj jest taki. No nowe, nowe klapeczki. Nowe klapeczki. Piękności. Piękności. Tu drogie panie akurat, proszę bardzo. Bieli? Bieli, bieli. O, a co to za buciki? Ej, fajne. Fajne buciki. No ciekawe, ciekawe. Jakie firmy? No praktycznie chyba raz tylko włożone. A jest, pisze. Rozmiary trzydzieści osiem, pozdrawiamy. Pozdrawiamy ci, co mają trzydzieści osiem lat. Wejdę. Mamy na tapecie but wejdę, ale patrzcie, no nie, nie zniszczony, ładny stan. I drugi, pokażcie, też fajny. Patrzcie, ile tego jest, ile wyrzucają normalnie na potęgę. Całe biuro normalnie tutaj. Całe, całe, całe stoiska wyrzucają. Nowe buty, no patrzcie, kolejne buty. Dwie pary pięknie bucików. E, fajne, fajne. Drugi, o, jest drugi kozaczek. Także te kozaczki to wyglądają coś ala tak, nie? Ale fajny, świetny stan, patrzcie. Jeszcze jest ten, no świetne te kozaki są. No nie powiedzcie, stan super. Stan fajny. No. Co jeszcze mamy? Patrzcie, ile żołnierzyków, legasów, wszystkiego dosłownie. Ale lega to masakra, tyle.
Samochodziki z Lego. Kurczę, co oni wyrzucają? Ale by się zmarnowało. I mój ulubieniec! Mój ulubieniec. Fajne, to jest dobre. Dobra, lecimy dalej. To jest ciekawego jeszcze. O, drugie kozaczki. Ty fajne. Eee, fajne, fajne kozakuchy. Ale długie. Powiem, takie długie kozaki. Fajne, nie? Jaka to firma może być? Nie ma tu firmy, nie ma tu firmy, nie ma. Na dole też nic nie widać. Tam zejdź na dół. Nie da rady zobaczyć, tu też nie ma. Made in P R C pisze. Ale fajne, dwie pary kozaków następnych takich. Ładne. To jest ładne, że tak powiem. Także pozdrowionka wszystkim wam. E, bracia i siostry, co robicie? Co robicie? Jest pierwsza w nocy. Nie mówiłem, która jest w nocy. Także jest pierwsza w nocy. Co wy porabiacie? Proszę powiedzcie mi, bo my tu sobie grzebujemy w depozycikach, a tego wszystkiego jednak nie weźmiemy. Ale ten tor, kurczę, kusi mnie ten tor, powiem wam. Ten Hot, Hot Wheelsa, żeby skompletować. I wiem, komu go podrzucę. Wiem, komu go podrzucę, mojemu kochanemu sąsiadowi. Pozdrowionka, sąsiad. A tutaj mamy coś takiego. Fajne. Fajne, ciekawe auto. Bardzo, naprawdę. Dobra, dalej resztę, resztę toru. Co to jest? Pa. Pa, co tam jest? To jest torba pełna niespodzianek, widzę na nas. Co tam jest? Co tam jest? Nie otworzymy tego, czy otworzymy? Zobaczymy to potem na podsumowaniu. Zapraszam na podsumowanie. Tu już resztę zawijam, po prostu będę brał resztę. O, patrzcie, saszetka minionków. No, a jeszcze chciałem wam pokazać. Tutaj niech ten depozyt, zaraz będziemy go zbierać całego. Tych wszystkich rzeczy naszych. Lega to. To niespodzianka, zobaczymy na miejscu. A tutaj jeszcze mamy taką miejscówę i szkło. Zobaczcie. Ja dojrzałem ciekawą butelkę. Takiej po prostu nie widziałem. Patrzcie, jaka butla w ogóle. Powiedzcie, czy ona jest stara, czy nowa i czy, czy jest ciekawa. Bo według mnie jest ciekawa, chociaż fajna, fajny kawałek szkła, powiem wam. Wykonanie też, jak wazon. Jakby wazon, napiszę, czy ona nie jest z P R L u czasami. Ta butla, to mnie interesuje, czy dobrze trafiłem. Czy ona jest z P R L u. Oczywiście to robicie techniką teraz. Patrzcie. Macie to na głowie teraz, ten cały kontener. I teraz szybko musicie, patrzcie. Dobra, widzicie? Dobra. Jest zrobione. A butla jest w naszych rękach dosłownie. Fajnie, fajna butelka. Teraz trzeba to wszystko pozbierać. Także co, zapakujemy i widzimy się na podsumowaniu na... Na... Patrzcie, joypad, do czego to? Eee, to coś do sterowania czymś, jakimś pojazdem jeszcze, ale nie ma tego pojazdu, czy...
Ciekawe, czy... Pa, są strzałki. Normalnie. Dobra, zobaczymy. Można się bawić i bawić, prawda? Dobra, zobaczymy to na podsumowaniu. Ja sobie tylko stąd te Lego wezmę. Bo Lego już to ostatnie. Drugie z naszych Lego. No i dobra. Zabieramy to wszystko.